Antyk. I tutaj mamy dzisiejszym gościem Panoramy jest zwolennik polskiego wejścia do Unii Europejskiej, pan Adolf Relicht. Wszelkie skojarzenia są całkowicie przypadkowe. Kolejny rysunek z Antyku, Eurobiżuteria. Także jest mój rysunek Transformacja ustrojowa od sierpa młota do symbolu euro. Kolejne rysunki. Pinokio mówi, że w Unii będzie lepiej. Unia Europejska zapewni Polkom nowe miejsca pracy pod latarnią. No i tutaj pani, pani atrakcyjna, panowi, pa, chłopcu mało atrakcyjnemu obiecuje seks wtedy, kiedy znajdziemy się w Unii Europejskiej. Z dzisiejszej perspektywy mogą się czy te dowcipy wydawać nie, nieczytelne, ale wtedy propaganda na rzecz Unii Europejskiej była tak absurdalna, że one po prostu tak wyglądały. E, tutaj przedstawiciele e, europropagandy wmawiają bezdomnym, że po integracji będą mogli kupić sobie domy w Unii Europejskiej. I tu bałwanek mówi tak dla Unii Europejskiej. W, w ramach walki z Unią Europejską, którą starałem się opisywać w, i, i tutaj dostarczać zdjęcia do Najwyższego Czasu, który był jednym z takich ośrodków. Właśnie tygodnik Najwyższy Czas bardzo wspierał stronę patriotyczną w walce z Unią Europejską. Tu są zdjęcia z demonstracji Unii Młodzieży Wszechpolskiej przeciwko aborcji. Tak demonstrowaliśmy przed laty, kiedy szły, jak domyślam się, to jest parada feministek, bo to marzec, zimno. Tutaj kolejne zdjęcie. Moją niechęć do Unii Europejskiej zauważyło też czasopismo Nigdy Więcej. Chyba jedyny raz w dwa tysiące trzecim roku zostałem tutaj zauważony przez to czasopismo. I tu jest mój plakat, sierp i młot plus swastyka równa się U E. Za ten plakat zostałem zatrzymany przez policję. Byłem kilku, przez kilkanaście godzin przesłuchiwany i potem przez pół roku było śledztwo w sprawie szerzenia przeze mnie rzekomo faszyzmu. Oczywiście sprawa była dęta i nic z tego nie wyszło, ale to tak prześladowano nas w czasie te referendum w sprawie Unii Europejskiej. Ludzie byli zastraszani, wyrzucani ze szkół, wyrzucani z pracy. Tak rodziła się Unia Europejska w Polsce.
Moje rysunki ukazywały się także w czasopiśmie Głos Antoniego Macierewicza, obecnego ministra Obrony Narodowej. I tutaj jest kolejne rysunki o Unii Europejskiej. O, tu widać, że to jest właśnie, jak wejdziemy do U E, każdy z was dostanie pół królestwa i moją jedyną córkę za żonę. I tu jest właśnie numer Głosu, czasopisma Antoniego Macierewicza, obecnego ministra Obrony Narodowej. Kolejny z Głosu rysunek Eurotalibanu, Eurotaliban, rysunek z Pinokiem, Głos. Tutaj złapmy ostrość, a może już się niestety nie da, ale też tak, tak to wyglądało. Rysunki były też w czasopiśmie Bastion, w Głosie. O, tak wyglądały te plakaty przeciwko Unii Europejskiej. Tutaj bardzo ciekawe zdjęcia z demonstracji zorganizowanej przez Unię Polityki Realnej przeciwko integracji z Unią Europejską. Demonstruję wspólnie z Władimirem Bukowskim, znanym dysydentem rosyjskim, który wielokrotnie pisał o tym, jak Unia, jak Unia Europejska została stworzona przez Sowietów, żeby ograniczać wolność Europejczyków. Tutaj zdjęcie z demonstracji zorganizowanej przez Ligę Polskich Rodzin, koszulka z Narodowego Odrodzenia Polski. Właśnie takie organizacje jak U P R, Liga Polskich Rodzin, N O P robiły wszystko, żeby Polska nie znalazła się w Unii Europejskiej. Niestety się nam nie, nie udało. Tu są kolejne rysunki z, z Bastionu. E, przerzućmy dalej. Kolejna demonstracja w, e, przeciwko Unii Europejskiej. Były to bardzo liczne demonstracje organizowane przez Młodzież Wszechpolską i, i Ligę Polskich Rodzin. Tutaj pod Sejmem, pod Pałacem Prezydenckim. Nademonstrowaliśmy się wówczas bardzo dużo. Z takimi dużymi transparentami chodziłem. Starałem się, żeby były one jak najbardziej czytelne i rzeczywiście ich odbiór był bardzo dobry. Tutaj w, w Głosie kolejne rysunki. Topienie kolejnej czerwonej marzanny razem z Młodzieżą Wszechpolską. Przez wiele lat była to, o, tutaj jest artykuł z Najwyższego Czasu o naszych demonstracjach.
I tutaj Wysokie Obcasy, dwa tysiące piąty rok. Kolejna demonstracja przeciwko Unii Europejskiej. Tutaj w, w komiks o rolniku, Michalak, rolnik europostępowy. E, Michalak, macie nielegalną kozę. Kom-, towarzyszu, komisarzu, to do seksu. Europeizujecie się, Michalak? Staram się, towarzyszu. Nie molestujecie przypadkiem kozy? Nie, towarzyszko, ona dobrowolnie. Tym bardziej, że, mój ko-, że, że moja koza to cap. E, Michalak, nagrodę tischnerowską za postępowość dostaniecie ku chwale Zjednoczonej Ojczyzny. Tak to wyglądało. Nie oszczędzaliśmy w satyrze Unii Europejskiej. Tu kolejne demonstracje. E, tu sam przeciwko paradom Schumana. Wielokrotnie to takie parady Schumana były ogromne demonstracje zwolenników Unii Europejskiej. Zawsze starałem się przeciwko nim demonstrować. Były to takie lata, kiedy ja tylko sam przeciwko nim demonstrowałem. Teraz na szczęście za mną są, stoją tysiące, razem ze mną tysiące młodych ludzi. Tutaj właśnie demonstracja antyunijna. Tutaj trzynastego grudnia demonstracja przeciwko traktatowi lizbońskiemu. Przypominaliśmy, że tego samego dnia co traktat lizboński uchwalona była właśnie, był stan wojenny. Tu kolejna demonstracja antyunijna. Tutaj demonstracja przeciwko eurokonstytucji z najwyższego czasu. Tekst o inicjatywie Unii Polityki Realnej. I tu ja jestem na zdjęciu. Taka jedna z moich wielu grafik antyunijnych, które robiłem. Zachęcaliśmy także Irlandczyków podczas demonstracji, żeby głosowali przeciwko traktatowi lizbońskiemu. Tu jedna z demonstracji pod